Anna Gacek.
Dzień dobry.
Cześć, Anula.
Dzisiaj przychodzi opowiedzieć nam o tym, co się stało z Pamelą Anderson. Zniknęła na jakiś czas i nagle okazuje się, że wraca. Zniknęła, bo tak chciała. Czy ktoś to wymyślił, żeby zniknęła na chwilę?
Mhm. Myślę, że obie odpowiedzi są poprawne, Ewa, tylko nie mam dla ciebie żadnej nagrody, bo y, rzeczywiście Pamela Anderson jest jeszcze reprezentantką i pokolenia, i systemu, które nauczyło kobiety w szeroko rozumianym Hollywood, czy właściwie showbiznesie, że masz swoją datę ważności. I po przekroczeniu tej daty ważności, trzydzieści pięć lat, życie zawodowe dla ciebie się kończy, czas rodzić dzieci i poświęcić się rodzinie i cieszyć się tym, co za tobą.
Zwłaszcza jak się było seksbombą.
Kiedy zbudowało się swoją karierę przede wszystkim właśnie na fizyczności. Więc Pamela, myślę, że gdzieś miała zakodowane, że to się wszystko w którymś momencie skończy. Ale druga część odpowiedzi na twoje pytanie jest taka, co właściwie miało się skończyć. Bycie przedmiotem, bycie obiektem seksu, pożądania, bycie najczęściej, jedną z najczęściej fotografowanych kobiet lat dziewięćdziesiątych, bycie rekordzistką okładek Playboya. Co za tym idzie, kiedy na przykład w twojej skrzynce nie ma ani jednego porządnego scenariusza, bo nikt nie wierzy w to, że potrafisz grać. Kiedy nikt nie traktuje cię poważnie, bo nikt nie zadał sobie trudu zapytać cię o to, jaką książkę ostatnio przeczytałaś, a ona uwielbia czytać. Kiedy nikt nie zapytał jej o jej ulubiony film, a pasjonuje się historią kina. Więc myślę, że były to rzeczywiście klasyczne naczynia połączone. Z jednej strony rynek powiedział jej: Pamela, wchodzimy w nową dekadę, w nowy wiek, czas wykreować nowe gwiazdy pożądania. A z drugiej strony sama Pamela pomyślała sobie, co jeszcze w tym jest dla mnie, po wszystkim też ciężkim, czego doświadczyłam, będąc właśnie przedmiotem pożądania.
No dobra, Ania, tylko zawsze w takim momencie powstaje pytanie, czy to jest tak, że rynek ją wykreował na seks bombę o idealnej figurze dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt w czerwonym stroju kąpielowym, w którym biegnie razem z Davidem Hasselhoffem po plaży w Miami, czy też jest tak, że ona stała się beneficjentką dokładnie tych lat dziewięćdziesiątych, w których stała się seksbombą, ikoną seksu, ikoną popkultury i tak naprawdę dzięki temu pewnie zarobiła krocie.
Co byście się tak dzisiaj ułoży, ust, ustawili jakoś, że wszystkie odpowiedzi są poprawne, no?
No?
<laughs> Ja nie mam, nie mam tutaj, nie, <laughs> nie mam, nie mam tutaj właściwie nic do dodania, bo znowu rzeczywiście masz rację, patrząc na, na obie strony tego niezwykle apetycznego medalu.
Nie, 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 wiesz co, przedyskutowaliśmy to wcześniej ze sobą.
Mamy teraz tutaj właśnie Pamelę za naszymi plecami.
Tak.
Oczywiście to wszystko dało jej wielką sławę, ale pamiętajcie o tym, jak zbudowany jest wielki korporacyjny showbiznes. Nigdy nie zarobisz tyle, ile twój wydawca, szef twojego studia produkcyjnego, e, wielki boss, który, nie wiem, bierze cię na tę okładkę, bo to on sprzedaje te miliony tych magazynów i tak dalej, i tak dalej. E, Wierzę święcie w to, że to, co powiedziałeś, to jest po obu stronach jest bardzo dużo prawdy, ale gdybym miała przeważyć tę szalę, jest taka scena w jej autobiografii, którą wydała kilka lat temu, kiedy dostaje pierwszą dużą serialową rolę jeszcze przed e, słynnym Baywatchem w serialu Pan Złota Rączka. Jest już e, gwiazdą Playboya, teraz właśnie fotomodelka mierzy się z wyzwaniem aktorskim. Jest pierwszy dzień pracy na planie, do jej garderoby wchodzi główna męska gwiazda tego serialu i obnaża się przed nią. I Pamela jakby, dlaczego ja widzę twoje wszystko? A pan do niej mówi, no bo my widzieliśmy twoje wszystko, to teraz ty możesz zobaczyć moje wszystko. I myślę, że to pokazuje, że jasne, są te wszystkie zaszczyty, pieniądze, wpływy z kontraktów reklamowych, status, seks bomby, ikony swojej dekady. Tak jak mówię, pewnie obok Madonny i Lady Di najczęściej fotografowana, opisywana kobieta lat dziewięćdziesiątych, ale to jest jedna z tych cen. Ta najstraszniejsza przyszła oczywiście wtedy, kiedy e, wykradziono e, taśmę erotyczną, prywatne nagranie Pameli Anderson.
I Tomiego Lee.
To też jest jedna z no, niezwykle traumatycznych scen w jej autobiografii, kiedy Pamela jest w drugiej ciąży i musi decydować, czy będzie walczyć z tymi, mm, mm, którzy jej to zrobili, upublicznili jej prywatność, czy będzie chronić swoje dziecko, bo tak traumatyczne jest pociągnięcie ich do tej e, odpowiedzialności. I myślę, że w takich momentach, kiedy cały świat widzi twoje wszystko i bez twojej zgody, bez, bez szacunku dla ciebie, dla twojej prywatności, myślę, że masz każde prawo powiedzieć sobie, ja tego nie chcę.
Nie chcę.
Mhm. I myślę też, że stąd jej akurat było stosunkowo łatwo pogodzić się z tym, że pewne rzeczy mijają, bo oczywiście jak każda moda, także moda na Pamela Anderson minęła po to, by wrócić teraz.
No właśnie, ale wraca Pamela dlatego, że teraz jest moda na to, żeby, w takim wydaniu, jakim ją dzisiaj widzimy, dlatego, że jest moda na no make-up, na naturalność, na to, żeby pojawić, pojawić się bez, nie wiem, nawet tu jeszcze ma trochę pofarbowane włosy, ale wiesz, z siwymi włosami. Czy to ona taka po prostu jest i dotarła do siebie? Jaka jest twoja e, konkluzja?
Częścią fenomenu Pameli, w, nawet w jej najbardziej takich łobuzersko-seksualnych czasach, bo ona nie była aniołkiem, tam było dużo też takiej mrocznej, e, mrocznego oblicza e, blondynki z Kanady, ale częścią e, jej fenomenu było to, że ona była zawsze niezwykle uroczą osobą. Każdy, nawet kto spotkał ją w jej naj, naj, piku jej sławy, mówił, że jest to strasznie taki ciepły, serdeczny, dobry, fajny, dość bezpretensjonalny człowiek. I wiecie, jest takie powiedzenie, z wiekiem masz taką twarz, na jaką zasługujesz.
Mhm.
I ja myślę, że to wszystko teraz po latach, kiedy wiele rzeczy się już zagoiło, uspokoiło, wychodzi na tej twarzy i Pamela najzwyczajniej w świecie nie ma ochoty już tego ukrywać. Mam wrażenie, że doszła do takiego momentu w życiu, że nawet najwspanialszy make-up najlepszego artysty, zresztą Pamela po śmierci jej osoby odpowiedzialnej za make-up powiedziała, że nikt inny nie będzie jej malował, Mhm. Ale myślę, że żadna, potocznie mówiąc, tapeta nie może się równać z tym, co po prostu czuję, że jest teraz Pamelą Anderson w tym momencie jej życia. Spełnioną matką, spełnioną ogrodniczką, spełnioną osobą, która już teraz ma chyba taką otwartość, co przyniesie mi życie po wszystkich zakrętach, z jakich wyszłam.
A przyniosła jej Last Showgirl, czyli najnowszy jej film, który jest dokładnie trochę autobiograficzną historią kobiety w średnim wieku, którą showbiznes wypluł całkowicie.
Tak. Tak.
Trochę o tym jest Substancja z Demi Moore, prawda? I gdy, kiedy zestawi się te dwa filmy, to odnosi się wrażenie, że Hollywood zaczęło dostrzegać ten problem na świecie, że rzeczywiście artystki w wieku średnim, ale jeszcze superproduktywne, chętne do tego, żeby, żeby pracowały, są przez showbiznes wypluwane, prawda?
Znaczy, Hollywood nie dostrzega niczego. Hollywood dostrzega, co się klika.
Okej. Trend.
Mówimy o tym, tak?
Mhm.
To dostrzegło Hollywood. To, to tak działa. Wierzenie w to, że jest tam jakiekolwiek sumienie albo dobra intencja, jest zaprzeczeniem tego, na czym zbudowana jest ta fabryka marzeń i łez. Natomiast rzeczywiście jest to w tej chwili bardzo chwytliwy temat z wielu powodów. Także dlatego, że grupa docelowa w szeroko rozumianym, dojrzałym wieku zaczyna się poszerzać. To już nie są osoby, które właśnie jak Pamela dwadzieścia lat temu myślały, och, po trzydziestce moje życie się kończy, och, po czterdziestce już nie mogę mieć pięknej sukienki albo być wybraną przez magazyn People najpiękniejszą kobietą świata, jak niedawno Demi Moore. Te dwa filmy, Substancja i Last Showgirl, to są dwa różne spojrzenia na... W jednym mamy e, chęć walki, w drugim mamy chęć autodestrukcji po to, by walczyć. Tutaj Pamela jest zdecydowanie bardziej godna w swoim filmie, chociaż tak jak mówię, to są dwie różne sytuacje. Chcę tutaj też podkreślić, że pióra, które widzą teraz Państwo dzisiaj moje, są właśnie hołdem, hołdem dla, dla tego filmu.
Na jej cześć.
Bardzo, bardzo ładnego filmu Gii Coppoli, bardzo takiej kameralnej opowieści o tym, co zrobić ze swoim życiem zbudowanym w całości na tym, na cielesności, kiedy duchowość nikogo nie obchodziła, wnętrze, cokolwiek, co stanowi o człowieku, liczyło się tylko to, co z zewnątrz i to, co z zewnątrz zostało właśnie określone jako przeterminowane, jako niewarte, jako już nieważne. I Pamela właśnie i Jamie Lee Curtis, która fantastycznie jej tutaj partneruje, pokazują właśnie, jakie to potrafi być trudne. Bo myślę, że rzeczywiście wchodzimy powoli w taki nowy etap w kulturze masowej. Też zobaczcie, jak zaczyna pojawiać się nowy fenomen, czyli mówienia głośno o menopauzie, także przez najsłynniejsze kobiety świata. Wchodzimy, myślę, w nową erę w szeroko rozumianej kulturze masowej, kiedy czterdziestki, pięćdziesiątki będą za chwilę it girls, będą dziewczynami tych czasów.
Mhm.
Właśnie przez to, jak poszerzyła się ta potencjalnie, no nie oszukujmy się, komercyjna grupa docelowa, bo to oczywiście możesz sprzedać film, możesz sprzedać kosmetyk, możesz sprzedać ubranie, wszystko możesz sprzedać.
Mhm. A już myślałam, że będzie tak pięknie.
Ale film jest bardzo piękny, więc możemy skończyć dobrym akcentem.
Okej.
Tak jest. O.
Dziękujemy ci, Aniu.
Dzięki, Aniu.
To zawsze przyjemność się z tobą spotkać.
Bardzo dziękuję.
Cześć, tu Dorota i...
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry, kropka T V N kropka P L.